Witajcie kochani na kanale.
Witajcie serdecznie. Dzisiaj mamy propozycję taką letnią, taką wesołą.
Tak.
Jesteśmy też tak kolorystycznie ubrani i tak kolorystycznie zrobimy trochę makijaż.
Dobrane.
Znaczy nie w tych kolorach, tylko to będą takie wesołe kolory, tak?
Tak, no oczywiście to będzie ten sam makijaż, no bo seria sama o sobie.
Takie, może taki, tak, wesoły taki, ja bym to nazwała, może nazwijmy go na Dzień Dziecka, albo na Dzień Matki, niech teraz będzie, no dobrze.
Czemu nie? Jak najbardziej. Zabieramy się do pracy.
To zaczynamy.
Znaczy, ty się zabierasz.
Tak, to najpierw zrobię pod łuczkiem pod brwią tym z Avonu. Będę Wam może pokazywać, a Kalinka na końcu.
I tak podpiszę, wiecie, pod filmikiem w opisie.
Tak. Tak, ja patrzę tak i widzę, że dobrze widać. Pod brewką. Wiecie co? Muszę Wam powiedzieć, ja już Wam mówiłam na pewno, kto nas ogląda regularnie, że bardzo sobie cenię te cienie akurat z Avonu.
Akurat ta paletka jest fajna, nie?
Mhm.
Bo ogólnie to kolorówka jakoś tam wielce nie przypasowała.
Nie, nie, bo Avon, tak, to było kiedyś bardzo dawno, ale te cienie muszę powiedzieć, że była udana, <laughs> o, może tak powiedzieć, nie?
Tak. Ale te fajne.
Tak, także zrobiłam, zaznaczyłam jeszcze pod brewką. Teraz, zobacz Kalinka, jak tak jesteś odwrócona, czy będą widzowie widzieć.
Mhm.
Teraz też nasze ulubione cienie. To jest z My Secret. To jest taki bladoróż. Ja widzę, że kamera tego nie oddaje.
Nie.
On jest naprawdę...
Ona go jeszcze bardziej wybledza, nie?
To jest jak biały wygląda, ale w sumie to jest taki piękny biały róż.
Tak. Biały róż.
Tak sobie, widzicie, nakładam tak troszeczkę może. Tylko to są tak fajne cienie, wiecie co? Że one się nawet nie osypują.
Nie, i bardzo fajnie się je wtłacza, nie?
Wtłacza tak. Naprawdę. To są w ogóle, wiecie co, dla początkujących, jeżeli się uczycie, naprawdę te cienie z My Secret polecam. Bo jak są cienie takie sypkie i się uczycie na nich, to możecie się zniechęcić.
No tak.
Także ten My Secret, ten właśnie cień, to jest moim cieniem takim podkładowym.
Tak samo ten biały, nie? Bo jeszcze mamy biały z tego, nie?
Tak, tak. Mhm. Ale dzisiaj, przy dzisiejszym makijażu, bo ten cień, który jest bardzo blady, to jest taki, ja bym powiedziała, wiecie co?
Mhm. On tutaj wygląda trochę jak lila, nie?
On jest jasna lila, zobacz, w rzeczywistości.
Aha, to jest w sumie jasne.
No akurat te cienie, wiecie co?
No, bo tak wygląda w kamerze.
Idealnie. Właśnie tutaj kamera dobrze oddała, nie?
Tutaj, nie?
Jeszcze wtłaczam na ten cień z My Secret, ten jasny taki róż, którego wy <laughs> nie widzicie. O, tak sobie. Też go tutaj wklepuję na całej powiece ruchomej.
Tak. Teraz zaczęłabym od może najpierw od czarnego cienia, bo wiecie, dzisiaj to zrobię. Dzisiaj nie będziemy robić kredką ani eyelinerem, tylko cieniami. I teraz czarnym cieniem ten się nie osypuje z gosza. Chciałabym pokazać Wam, jak dzisiaj nie będziemy wychodzić
Do góry.
ani z tej strony, ani z tej. Nie będziemy tak rozszerzać oka, tylko chciałabym Wam pokazać, jak wyglądamy w takim makijażu, że to oko będzie w sumie tak, jakie jest. Tylko w tej formie, jakie jest, tylko zaznaczone. O.
Zaznaczone, tak.
To robię sobie cieniem. O. Tak? I tutaj tylko będzie troszeczkę ciemnego. Zobaczcie, taką prostą tylko, pokaż. O, widać jest. Taką prostą. I będę troszeczkę rozciągać, ale potem pokażę Wam. O. Jeszcze może trochę. Tak, żeby, zobaczcie, żeby on przechodził w taki jaśniejszy. Tylko w tej końcówce chcę zaznaczyć, w tym zewnętrznym tutaj kąciku, ale nie będę wjeżdżała tutaj na zewnątrz jeszcze bardziej. Troszeczkę inna grafika będzie. O, widzicie, w ten sposób. I z drugiej strony zrobię. Odwróć może Kalinka, tak, dobrze. I też sobie tak zaznaczę, widzicie, tak prosto, że nic nie wybiegamy do skroni. I też staram się rozcierać do środka teraz, ale muszę pogłębić, żeby to było troszeczkę ciemniejsze. I do załamania robię. Nie wyżej, tutaj załamanie, do załamania. Dobrze, i teraz troszeczkę, zawsze lubię zaznaczyć, bo przy linii rzęs czarnym mogłoby być to już nie zaznaczane, też by był inny makijaż, gdybym nie zaznaczała, ale ja widzę, że wiecie co, to oko jest takie bardziej
Wyraziste, nie?
tak. Także chociaż troszeczkę wtłaczamy. Do góry Kalinka. I tu sobie też troszeczkę, o, tylko troszeczkę, bo O, widzicie? Kalinka, czujesz coś? Pytam się Kalince.
Na razie nie. Na razie.
Zamknij. Tak? I zobaczcie, otwórz. I to, żeby tak u góry troszeczkę, na dole. O. Nie robimy dzisiaj takiego makijażu. Jakby to Kalinka powiedzieć?
No, mega jakiegoś wyrazistego, nie?
No.
I też tak jak mama zaznacza na początku, to nie będzie...
Poczekaj. Później dokończę.
No, bo będę mrugać.
Mhm. Tylko czy ja głową nie zasłonię. Zobaczcie, to jest wszystko wprawa. Do góry oko. O, i tak leciutko, tak, żeby tylko było pod. Widzicie? O, pokaż się Kalinka, tak to wygląda.
Ale jest różnica bez tego, a z tym.
Bez. Tak. Teraz zaczynamy następną część programu naszego.
Tak.
Tak, teraz co jeszcze chciałaś dokończyć?
Właśnie, bo o to mi chodzi, żeby dziewczynom tu przybliżyć, że dzisiaj mama nie zmienia nam kształtu oka, nie?
Oka. To jest nasze, podkreślam, nasz urok oka.
To jest
O, dobrze powiedziałem.
nasz naturalny kształt i nasz...
Mhm. Urok. Teraz tak. Także tak, no tak. <laughs> Słuchajcie, teraz seledynek. Ten kolor, wiecie co? Ja nigdy tak nie przepadam.
A polubiliśmy go, nie?
On jest taki groszkowy i wiecie co? On bardzo ładnie wygląda w makijażu.
I wiesz, mamusia, on mi się latem teraz podoba.
No. Tak, ja wiem, wiecie, no Kobo, naprawdę macie fajne makijaże.
Właśnie wiosna, lato. Wczoraj właśnie Kobo zapytało, jaką paletkę lubicie najbardziej, to ja napisałam właśnie, że naszą ulubioną jest Rainbow, bo naprawdę jest super, nie?
Fajne, fajne. No.
Korzystamy z niej non stop.
Tak, i zobaczcie, tym maluję w załamaniu. I staram się też do tego, o, tutaj, żeby znowu nie wybiegać za. Tak troszeczkę może do brewki tylko, do góry Kalinka, u góry zrobimy też, tak?
Mhm.
Tutaj tak troszeczkę, bo tutaj tak bym chciała zakończyć. Linia brwi i ja zakończam, tak zobaczcie.
Mhm.
Tym seledynkowym, o. Widzisz? Widać to?
Mhm.
Zrobimy drugie. Wiecie co? Ja miałam szkic wczoraj innego makijażu, bo z Kalinką wam wczoraj było to, jak zrobiłam ci szkic, nie? I sobie
Tak, jak mówiliśmy na tarasie do Was.
tak, o naszym odżywianiu. To muszę wam powiedzieć, że jednak zrezygnowałam. Może kiedyś indziej wam pokażę.
Tak, nie powiedziano, że ten makijaż się jeszcze nie pojawi, nie?
Tak, bo ja już mam zrobiony i siedząc teraz, malując się, doszłam, że taki zrobię. Ja mam naprawdę, wiecie co, zmienne.
No ale to jest mamusia, wiesz.
Do góry.
I też robimy tutaj, widzicie? I tutaj staramy się tylko tym cieniem. Chodzi mi, żeby, zobaczcie, koniec brwi i żeby to było takie w całości oko, żeby nie było na przykład, że tu całkowicie kończę. A więc te cienie, one nam trochę, tylko podkreślenia oka się kończy na oku, o.
Mhm.
Może teraz dokładnie wytłumaczyłam. Tak, to poczekaj. Tak, to zielone mamy ładnie zrobione. Teraz zrobię tym cieniem. No dzisiaj przewaga będzie Avonu, Kalinka.
I, o właśnie, tak patrzę, że następnym razem.
I kogo? Tak, ten cień, on jest taki bordowy. Taki jasno-bordowy.
Nawet podobny troszeczkę do naszego tutaj.
No, zaraz zobaczymy.
Przynajmniej w kamerze, nie?
Tylko to jest wyrazisty.
U nas jest fuksja w tych ubraniach.
Tak. Tak, teraz zobaczcie. Staram się, o. Widzicie? O, takie coś robić. I tutaj też tak. Nie wiem, czy będziecie widzieć, czy ja wam nie będę zasłaniać. Z góry może. Tu już możemy sobie trochę tak zrobić. To wszystko dzieje się przy załamaniu, bo to ma bardzo duże znaczenie. Zobaczcie, jaka różnica jest.
No, między tym okiem, a teraz tym.
No, do góry. Tak, i tutaj też troszeczkę zobaczcie, żeby ten cień jest taki, muszę dużo go nabierać, bo z Kobo są takie fajne cienie. O. I dzisiaj o co chodzi? Dzisiaj chciałam pokazać znowu, jak ja, bo ja uwielbiam cieniować, zauważyliście chyba, nie? Mieszać różne kolorystyki. Bardzo mi się podoba cieniowanie oka właśnie w różnych kolorach.
No.
Lubię, jak te cienie się tak przenikają różne.
Przenikają mnie. Mi się to też bardzo podoba.
No.
I lubię mieć wycieniowane oko.
No.
Ciekawie jest, nie? Na oku.
Wiecie co, nieraz to nawet mi nie brakuje tuszu. A mamy przecież jaśniejsze rzęsy, nie mamy takich cieni.
Mhm. No właśnie.
Dobrze, do góry. No tu to samo robimy, żeby się te cienie przenikały. No Kalinka, dzisiaj dziwnie nie odczuwasz w ogóle.
Mm-mm.
O, pokaż.
Wszystko jest ok.
No, przyjrzyj się, jak jest.
Bardzo mi się podoba.
Tak, to skończyliśmy cieniowanie. Zobaczcie, jakie piękne jest cieniowanie.
Ja uważam, że
Ono jest dzisiaj nie jest takie mocne. Może wy nie będziecie tych stonowane, tak?
stonowane? Nie, ale widać, mamuś.
Bo słuchajcie, bo w kamerze jest zawsze jak jest lepszy, jak ja mocniej.
Mocniejsze, intensywniejsze makijaż. Tak.
Zauważyłam to, nie?
Mhm.
Teraz nasz ulubiony dziewczyny to jest to. Polecam.
Bezapelacyjnie Essence, tak, Princess Volume Lashes.
Wygrywa. Wiecie co mieliśmy? Ja już wspominałam. Tyle co my mieliśmy tych tuszy, Kalinka, i z Sephory, i droższe, i tańsze, i wszystkie te L'Oreal, te z tych wszystkich takich Drogeryjnych.
Tuszy? Mhm. Tak. Marek.
No jeszcze wiesz, Kalinka, jakie mi Maybelline, tak, ten, teraz o Max Factor mi chodzi.
Maybelline. Max Factor.
Te osławione 2000 kalorii, to wiecie co, ten polecam.
Tak. No ja nie byłam jakoś zachwycona tymi 2000 kalorii, powiem.
Naprawdę, ten tusz, mało tego, że trzeci miesiąc się zbliża, bo od kiedy nagrywamy, od stycznia, chyba w lutym go kupiliśmy.
Nie zrobił na mnie szału. W lutym, tak.
Zobaczcie, 3 osoby się malują, tak? Ja maluję nas 3.
I słuchajcie, on nie schnie.
No.
Jest otwarty od lutego i nie schnie.
Jest taki, tak ładnie się maluje. I zobaczcie, nawet te cieniowanie nie jest takie mocne, ale jest bardzo wszystko, no,
Ale już nie. Podkreślone. Ja widzę i tak, mamusia, że oko jest wydobyte.
tak.
Wiesz, ten kształt oka podkreśliłaś i oko jest wydobyte.
Chociaż mamy nasz naturalny kształt, zbytnio nie,
Tak. Nie ingerowałaś właśnie w zmianę te...
żeby coś podkreślić, coś zatuszować.
Tak. Mhm.
Dobrze, do góry. Zobaczcie, jak pięknie wygląda do góry oczko, pokażę widzom. Zobaczcie, tutaj taki tylko cień czarnego, cień do góry, Kalinka jeszcze?
Seledynku.
Nie, cień tego bordowego i cień seledynku.
Aha, burtowego.
To po prostu takie,
I właśnie przejścia, nie?
no, bardzo ładnie.
Wiecie co, na Instagramie będzie fotka, jak zawsze, więc tam zobaczycie lepiej, bo wiadomo, na fotografii makijaż lepiej się
Dzisiaj ja wybrałam pomadkę, Kalinka, z jakiej to firmy?
ze Smart Gears, nie? Tego naszego
Tak, taką neutralną, o. Pomadkę, to jest lakier.
lakier.
Ja bardzo lubię lakiery, moje ulubione są.
Mhm.
One są takie mocne, nawilżające, nie? Lakiery, nie mówię o błyszczykach ani pomadkach. I lakiery, wiecie co? Zawsze mają tą dłuższą wytrzymałość taką, nie? No dobrze.
No, w lakierach właśnie o to chodzi, że wiesz, że są...
Słuchaj, no zobacz, wszystko mamy. No, aha, no my mamy post, jak wszyscy wiecie, i także nie robiliśmy dzisiaj twarzy żadnymi podkładami, tylko troszeczkę, troszeczkę tak, tak, i troszeczkę tym,
Tak. Kolektorem, nie? Mi przykryłaś pod oczami te... No wiadomo, rozświetlacz, trochę bronzera, nie?
rozświetlacz, o. Mhm.
Dobra, my się teraz nie wyłączasz?
Teraz, nie, no pokażemy się jeszcze.
Bo zdążymy, tylko...
No, aha, no bo tak, chciałam pokazać właśnie, bo jest makijaż matka i córka, że mamy równo, że to nie jest tak, że tylko Kalinka.
No tak.
Tak, no to na moim oku tak wygląda. I jak?
Czekaj, wiesz co, ja się... O, pokażemy tak.
Mhm.
Zamknijmy oczka.
Dobrze, może wtedy teraz w prawo?
Mhm.
No. A więcej zobaczycie, tak jak mówię, na fotografiach, bo mimo wszystko na fotografii bardziej to będzie wydobyte, nie?
Tak, moi kochani, no bo my jesteśmy na poście, a więc te cery, ale nie są takie najgorsze, nie?
Ja myślę, że... Bo to też jeszcze jest, nie jest ten przednówek.
No, ale dobrze.
A to o tym pogadamy przy innej okazji.
A więc wiecie co, polecamy te makijaże, naprawdę.
Tak, ja się czuję w nim super.
W ogóle Wam powiem, one są bardzo lekkie.
Delikatnie się tak w nich wygląda, nie?
One są delikatne, tak, że nawet widzę tutaj w kamerze, że wiecie co, no bo dopiero teraz widzę w kamerze, jak one wyglądają.
Mhm. Mhm, no tak.
No okej, no to moi drodzy, do zobaczenia za tak.
Mi się też podoba. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach za tydzień.